Siemanko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Ja właśnie znajduję się w Irlandii na serwisie. Właśnie przed chwileczką kolega, który się przeprawiał razem ze mną do Irlandii, wystartował na rozładunek. Ma troszeczkę dalej niż ja, bo ma niecałe 70 km. Ja mam niecałe 10, więc jeszcze chwileczkę sobie poczekam, jakieś 20-30 minut i dopiero będę leciał na rozładunek. Już byłem tutaj w tej firmie w Irlandii i tutaj zawsze był szybki i sprawny rozładunek. Mam też nadzieję, że będzie też tak w tym przypadku dzisiaj. Ale do czego zmierzam? Planów na dzisiejszy dzień jeszcze nie ma od spedycji, więc może być tak, że jak tylko rozładuję, to zaraz wrócę sobie tutaj na parking i będę sobie oczekiwał na kolejne zlecenie. Może być też tak, że będę się przeprawiał na Anglię na pusto, więc zobaczymy, jak to będzie. A może być też tak, że dostanę jakieś zlecenie z Irlandii do załadowania jakiś towar, ale może być, że załaduję dzisiaj albo jutro dopiero i polecę gdzieś dalej, bo też tak na tamtym kółko podobnie było, ale finalnie zobaczymy oczywiście, jak to wyjdzie w praktyce. Na razie czekam. Wczorajsza przeprawa nie była zbyt przyjemna ze względu na to, że były dość duże opóźnienie i wypłynęliśmy w sobotę, w sumie już w niedzielę o 12 w nocy i dopłynęliśmy dopiero na drugi dzień o godzinie 23. Była strasznie duża mgła na morzu i przez to było to opóźnienie, bo gdzieś tam staliśmy na morzu parę godzin. Później płynęliśmy bardzo wolno, więc naprawdę ta przeprawa się ciągnęła i ciągnęła, ale na szczęście już jesteśmy i zobaczymy, co będzie dalej, nie? Na razie, tak jak mówiłem, w planowaniu nic nie ma i czekamy, czekamy. Więc odzywam się, myślę, do Was, jak już będę po rozładunku, albo jak już będę miał jakieś kolejne zleconko, to się odzywam. Już jestem rozładowany, czekam na wyjazd z firmy. No i co, póki co jest godzina 8:20, zjeżdżam na parking, na którym byłem przed chwilą, bałem tam i będę czekał na dalsze dyspozycje. Jeszcze nic nie ma od spedycji, więc podejrzewam, że gdzieś coś koło 10 czasu irlandzkiego, koło 11 powinno coś się pojawić. Więc zobaczymy, jak to będzie. Ale też nie jest wykluczone, że dzisiaj na przykład nic nie załadujemy, tylko dostanę zlecenie na jutro. Gdzieś w Anglii albo też w Irlandii. Zobaczymy. Czekamy. Sytuacja u mnie wygląda następująco. Jest godzina 11:27 i lecę bliżej jutrzejszego załadunku. Nie ładujemy towaru dzisiaj, tylko ładujemy jutro dopiero o godzinie 8. No i będziemy jechać z towarem z Irlandii do Niemiec w okolicach Kolonii, z tego co widzę po kodzie pocztowym, więc będzie co robić. I będziemy mieli jutro o 8 załadunek i podejrzewam, że prom o około godziny 12-14 z Dublina do Cherbourga, więc tak się będziemy przeprawiać. Dostawę mam na czwartek według planu, więc zobaczymy, jak to wyjdzie finalnie w praktyce. Odzywam się do Was jutro, bo ja teraz mam 37 km do załadunku, mam stację 6 km przed załadunkiem, więc już sobie tam będę stał do jutra, więc raczej dzisiaj się nic ciekawego nie będzie działo. Sytuacja aktualnie jest taka, jest godzina około 15, ładna pogoda, ciepło, 20 stopni na plusie, nawet dziś koło 23.
Wracam właśnie ze spaceru, byłem w galerii handlowej. Tak o, poszedłem zobaczyć sobie okolice, bo akurat stanąłem w takim miejscu. Tam stoi auto na tej stacji. Możecie widzieć z daleka, więc fajna całkiem lokalizacja, na pewno sobie ją zapiszę. I powiem wam tak, pewnie znacie to uczucie, nie jedni kierowcy, którzy wyjeżdżają w trasę i mają pełne auto tak naprawdę jedzenia, ale i tak mimo wszystko ląduje się w maku. Więc tak to wygląda. Wracam do samochodu, zjem, będę odpoczywał, obejrzę sobie jakiś serial na Netflixie, więc tak dzisiaj minie dzień. Szkoda, że niestety dzisiaj się nie udało nic załadować. Tylko dopiero mamy towar na jutro do Niemiec. No ale tak to czasami bywa, więc nie ma co narzekać, wręcz przeciwnie. Ja myślę, że się odzywam do was dopiero jutro już rano, jak będę załadowany i będę zmierzał w kierunku portu. A w takim oto miejscu sobie stoję. Tutaj jest stacja, myjnia, troszeczkę na uboczu na tej stacji, ale miejscówka jak najbardziej w porządku. No i dobra, mamy kolejny dzionek, godzinę 8:53. Załadowane, już booking zrobiony na prom na 16:30.
Po 100 metrach skręć w lewo i jedź pierwszym zjazdem E767.
Jadę teraz do portu, zatankuję auto, muszę dokupić sobie bańkę oleju, litr albo dwa. I tak to wygląda.
I jedź pierwszym zjazdem.
Dzisiaj będzie znowu leniuchowy dzień, bo tyle co tak naprawdę wczoraj się podstawiłem pod samą firmę, więc stałem dzisiaj w nocy pod firmą, bo miałem gdzie stać, więc mówię sobie podjadę. Mam teraz 51 km do portu, w porcie jeszcze zatankuję sobie auto do pełna i będziemy czekać. Będziemy czekać. Na spokojnie zje się jakieś śniadanie, później jakiś obiadek, albo może z obiadem to się wstrzymam do promu, więc zobaczymy, jak to finalnie sobie tam ułożę. Ale w każdym bądź razie jestem załadowany, to jest najważniejsze. Kurde, ruch jest straszny teraz, więc podejrzewam, że nawigacja pokazuje mi mimo wszystko 44 minuty do promu, ale do tego portu to będę się przyciskał jakąś godzinę, bo tutaj w tych godzinach Dublin jest dość zakorkowany. Pod ostatnim filmikiem dużo osób się mnie pytało, jak się jeździ automatem i Ivekiem. Powiem wam szczerze, że jestem mile naprawdę zaskoczony, jak się przyjemnie jedzie tym samochodem. Naprawdę rewelacja. Jak dla mnie każde auta, busy powinny być w automacie. Oczywiście we swojej flocie plandek nie mam żadnego automatu, a tutaj jak jeżdżę u Arry, arowskimi samochodami, no to tutaj jest, tak jak wam wspominałem, różnie. Mogę jechać Ivekiem, mogę jechać Mercedesem, starszym, nowszym.
Po 300 metrach przejedź przez złotym zjazdem E767.
To wszystko jest zależne od... To znaczy od niczego to nie jest tak naprawdę zależne, tylko od jakiegoś szczęścia. No jak ktoś ma szczęście i przypiszą auto lepsze, no to się pojedzie lepszym, jak przypiszą auto gorsze, to się pojedzie gorszym. Nie ma tutaj przypisanych samochodów, ale na tą trasę dostałem Iveco w automacie w miarę świeże, 20 rok, końcówka.
Przejedź przez lewo i jedź trzecim.
No co prawda ma już troszeczkę najechany, bo prawie 400 tysięcy, 363 dokładnie, więc jeszcze do tych w sumie 400 tysięcy mu trochę brakuje, ale mimo wszystko naprawdę przyjemnie się jedzie. Ale zresztą tutaj auta kotłują kilometry dość spore, praktycznie są cały czas w dyspozycji. Działa to na takiej zasadzie, że ja zjadę, Jest robiony szybki serwis i jedzie z powrotem w trasę, nie ma żadnych przestoi. Tak to wygląda. Lecimy na spokojnie, mimo że są korki, ale nigdzie mi się nie śpieszy, więc nie ma co się stresować. Na spokojnie dojadę sobie do tego portu. Zaraz wyskoczymy na obwodnicę, to tam podejrzewam sporo będzie się działo i będą duże korki. No ale no niestety. Tak to już jest. Odzywam się do Was, myślę, że albo na promie, albo już jak będę w Cherbourgu we Francji. Ja już właśnie zmierzam do samochodu. Dopłynęliśmy do portu w Cherbourgu. Odpinam się od prądu i będziemy lecieć, jechać. Trochę jest roboty dzisiaj, bo 9 stówek do zrobienia. Więc tak to wygląda. Jak wyjadę z promu, poodpinam się tutaj z wszystkiego, to będę się do Was odzywał. No i jak widzicie, ja już zmierzam w kierunku rozładunku. Jeszcze 853 km, tak więc jest co robić. Nawigacja pokazuje jeszcze 11 godzin jazdy, mamy godzinę 14:05. Tutaj właśnie, jeżeli chodzi o to połączenie tutaj Belgia-Cherbourg, to jest naprawdę bardzo fajne, bo nawet jak się leci bezpłatną autostradą, to praktycznie cały czas N-kami się jeździ ekspresowymi, dwupasmowymi. Tam jest jakiś odcinek, tam może ze 150 km, gdzie trzeba przejechać landówką, a reszta to właśnie wygląda tak jak tutaj. Ładna pogoda, owady już się powoli zaczynają rozbijać na szybie, ale no niestety jest to urok jazdy właśnie w tym okresie już letnim, więc trzeba na nowo się do tego przyzwyczaić. Możecie mi napisać w komentarzu, jeżeli macie jakiś fajny środek, który można dodać do płynu, do spryskiwaczy i który to czyści i to dość skutecznie, bo wiem, że jest masa tych produktów, ale nie wszystkie produkty dają sobie z tym radę. Jak się ręcznie tego nie przeszoruje, no to może być z tym kłopot, a może akurat macie jakieś sprawdzone sposoby na to i całkiem fajnie to działa, więc bardzo Was proszę, żebyście napisali w komentarzu. A ja sobie lecę dalej. Rozładunek na jutro mam do godziny 10, więc na spokojnie. Ja raczej to rozładuję o godzinie 8. Jestem wypoczęty, więc praktycznie do samego końca jestem w stanie lecieć. Zostawię sobie jakieś może 20-30 km do rozładunku. Ale też oczywiście zobaczymy, jak będzie to wyglądało w drodze. Wszystko, jeżeli chodzi o jazdę. Bo jak wiecie, no nie zawsze może być tak, jak sobie człowiek zaplanuje. Roboty na jutro jeszcze nie mam żadnej. Podejrzewam, że mogę jutro ładować coś z powrotem do Francji, bo jest jedna taka trasa, którą robi się coś dość często i to ładuje się ten towar do Francji w tej samej firmie, gdzie będę zrzucał towar, ale zobaczymy.
Co z tego wyjdzie. Może wpadnie mi coś innego, zobaczymy. Nasza spedycja tutaj pracuje do godziny 18, więc jeszcze przez 4 godziny mogę czegoś się dowiedzieć na temat jutrzejszego dnia, ale wcale też nic nie muszę wiedzieć dzisiaj. Mogę się dowiedzieć dopiero jutro po rozładunku. Też może być tak, że dostanę załadunek na piątek dopiero, ale gdzieś na przykład będzie jutro z 500-600 km podlotu na pusto, bo tutaj właśnie też tak to wygląda, że robi się dość duże podloty na chłodniach, na pusto. Mój największy dolot na ten moment to był 950 km na pustaka, co się zdziwiłem, no bo na plandece raczej człowiek się skupiał, jak się szukało roboty na giełdzie, żeby dolot był jak najmniejszy, a najlepiej, żeby było tak, że zrzucamy się w jednej firmie i w tej samej firmie ładujemy. A tutaj takie zaskoczenie, że blisko 1000 km na pusto, żeby zabrać ładunek i przejechać z tym załóżmy 600-700 km. Więc dość ciekawie tutaj to wszystko wygląda. No nic, jadę dalej. Ładna pogoda, więc przyjemnie się jedzie. Teraz właśnie jest najlepszy okres do jazdy. Właśnie kwiecień, maj, czerwiec, lipiec. Cały okres wakacji. Lubię w tym okresie śmigać. Tym bardziej, że też jestem tutaj troszeczkę bardziej zajawiony, bo są tutaj, tak jak wam wspominałem w tamtym odcinku, dość takie nietypowe kraje do roboty, do jazdy. Bałkany, typu gdzieś tam Albania, Bośnia Hercegowina, Macedonia. Więc jestem tego ciekawy. Mam nadzieję, że właśnie w tym okresie uda mi się wyskoczyć w tamte rejony. No ale zobaczymy, jak to będzie. Jeżeli dostałbym jakąś Hiszpanię, Portugalię czy coś takiego, to też bym nie pogardził taką robotą, bo jak najbardziej bym chciał tam się wybrać, tym bardziej, że osoby, które mnie oglądają, troszeczkę dłużej wiedzą o tym, że ja bardzo lubiłem kierunki gdzieś tam Hiszpania, Francja. Tutaj nawet można na Grecję w tej firmie wyjechać z Arrą, więc jakby taka Grecja wpadła, to też bym był bardzo zadowolony, bo nigdy nie byłem i chętnie bym pojechał. No ale zobaczymy, no prędzej czy później podejrzewam, że coś takiego wpadnie. Ale swoją drogą też bardzo lubię latać na Irlandię. Irlandia jest całkiem spoko. Odzywam się do Was, jak będę kawalątek dalej. Godzina 7:29, dosłownie 15 minut temu wystartowałem sobie z parkingu, na którym stałem. No i zmierzamy na rozładunek. Jeszcze 48 km. Pogoda, jak widzicie, dzisiaj słabiutka. Przelotne opady deszczu. I jedziemy. Na ten moment jeszcze nic nie ma w planowaniu, ale zresztą no też dziwne, żeby było. U nas spedycja pracuje od godziny 8 dopiero. Więc podejrzewam, że sytuacja będzie wyglądała tak. Albo załaduję ten towar, o którym Wam wspominałem wcześniej i pojedziemy tam pod Paryż.
Albo dostanę coś na jutro do załadowania jako trasę weekendową. Może dzisiaj jakiś dolot będzie większy, 400-500 km. Ciężko się domyślić w sumie w tym miejscu, gdzie jestem, bo tutaj z okolic tak jakby kolonii, tutaj z Zagłębia można się spodziewać wielu ładunków w różne rejony, więc zobaczymy, jak dostaniemy planowanie dopiero, co tak naprawdę wskoczy. Chciałbym, żeby wpadło coś ciekawego, coś innego przede wszystkim, bo Irlandii już się troszeczkę naćwiczyłem, aczkolwiek osobiście bardzo lubię tam jeździć i nawet jakbym dostał tą Irlandię, to bym się i tak ucieszył. Ale w każdym bądź razie, no na razie muszę zrzucić ten towar tutaj. Zobaczymy, jak tutaj na rozładunku będzie. Czy mnie w ogóle rozładują o godzinie 8, bo w planowaniu mam na godzinę 10 dopiero rozładunek, ale nie wiem, czy to też jest, nie ma napisane, że to jest sztywna godzina, tylko jest napisane 10 godzina, nie? Ale nie wiem, czy to jest czas awizacji wtedy, bo pierwszy raz się będę rozładowywał na tej firmie, czy jednak po prostu spedytor tak wrzucił taką godzinę i jak podjadę zaraz na 8, dokładnie 11, to jak się zamelduję, to mnie zaraz rozładują. No zobaczymy. W każdym bądź razie na spokojnie wszystko dzisiaj się zaczyna, bez żadnej wariacji. Aktualnie na dwójeczce jestem, zmierzam ku rozładunku, więc odzywam się, jak już będę zrzucony. Rozładowany towar, zjeżdżam sobie na parking przy autostradzie za 17 km, mam go właśnie, no i czekamy, no jest godzina za 10 dziewiąta, no i jeszcze nic nie wiem, co na dzisiaj będzie w planach, więc jak tylko coś się pojawi, no to się do Was odzywam. Godzina 15:30, sytuacja u mnie wygląda następująco. Ja właśnie zmierzam sobie na załadunek, tylko że załadunek jest dopiero jutro o 15:30, więc lightowy dzisiaj dzień. Ogólnie ten tydzień to w sumie taki light. Jutro będą dwie różne temperatury ładowane i będziemy jechać z tym towarem do Belgii, więc trasa też nie jest zbyt za długa. Dostawa będzie bezpośrednio do godziny 22. Tam będzie jakoś 340-360 km, coś w tych okolicach, więc na spokojnie. I co dalej? Nie wiem. Podejrzewam, że w Belgii, w okolicach Antwerpii będziemy stać na weekendzie i w poniedziałek coś będziemy ładować. Albo też może się okazać tak, że będę ładował coś w poniedziałek i dostanę już jutro w ciągu dnia zlecenie na przykład poniedziałkowe i będę miał na przykład 500-600 do lotu. Też tak może być. Jest dość duże prawdopodobieństwo, że tak będzie, ale też na tamtym kółku miałem coś takiego podobnego, że stałem właśnie między Antwerpią a Gentem i w godzinach popołudniowych w sobotę do mnie dzwonili, czy mam paszport, a wtedy jeszcze paszportu nie miałem, bo był ładunek do Belgii, Boże, z Belgii do Anglii, więc można było coś ładować.
W sobotę nawet. Teraz już paszport mam, więc jakby coś takiego się trafiło, no to jak najbardziej będę mógł jechać. I wolałbym w sumie jechać, bo ja jestem taką osobą, że raczej na parkingach stać nie lubię. Wolę, jak coś się dzieje, bo przede wszystkim czas szybciej w trasie leci, bo takie stanie na parkingach załóżmy od czwartku do poniedziałku, bo się już tak nawet trafiało, albo od piątku do poniedziałku, to się ciągnie i ciągnie i ciągnie. Jeszcze jak ktoś na przykład nie ma internetu albo coś, to już w ogóle. Może głupio to trochę zabrzmi, ale nie wiem, czy bym dał radę, nie mając jakiegoś pakietu internetu, żeby gdzieś tam sobie coś pooglądać na Netflixie, albo przeglądnąć Facebooka czy Instagrama, do którego serdecznie Was zapraszam. Gdzieś tu w lewym albo prawym rogu się po prostu pojawi, bo tam dodaję dużo relacji i jesteście zdecydowanie tam bardziej na bieżąco niż z kanałem YouTube, bo tam po prostu jadę sobie i jak mam ochotę strzelić sobie jakąś fotkę albo coś takiego, to wrzucam na relację i to widać. Albo jak mam jakąś informację ciekawą dla Was do przekazania, no to też tam oczywiście się pojawia w pierwszej kolejności. Jak widzicie, teraz jakiś koreczek tutaj na jedynce mnie się pojawił, ale na spokojnie sobie jedziemy, więc nie ma pośpiechu. Obiad zjedzony to najważniejsze. Pogoda też się zrobiła troszeczkę ciekawsza. Po obiedzie, jak szedłem zrobić sobie drzemkę, no to padał deszcz i to dość mocno. A tu teraz troszeczkę się przejaśniło i gdzieś tam za chmur słoneczko wychodzi, więc fajnie. Odzywam się do Was, myślę, już dopiero jutro, jak będę załadowany i będę już w drodze. No i u mnie plan się zmienił. Jest godzina 17:00. 20 minut temu dostałem informację, że jednak wracam w to samo miejsce, gdzie w sumie stałem, tylko na parking po drugiej stronie i będę ładował w tej firmie, gdzie się dzisiaj rano zrzucałem, tylko że dopiero jutro o godzinie 18 będziemy jechać z towarem bezpośrednio pod Paryż, tam w okolice Orleanu, z tego co gdzieś patrzyłem po kodzie pocztowym wstępnie, więc tak to wygląda. Zjeżdżam zaraz na parking, jeszcze mam 11 km do parkingu. Będę odpoczywał do jutra do godziny 18. Mam też informację, że jedziemy wszystko płatną, łącznie z Francją. Myślę, że jak załaduję się o tej 18, to do tej godziny pierwszej, drugiej powinienem śmiało dojechać. Tak więc taka informacja, a ja się odzywam do Was już dopiero jutro.